Understood. We are heading to the cargo bay. 2-1 out. Something's not right. Follow me.
Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Aliens Colonial Marines. Kontynuujemy naszą przygodę z tą grą. Na samym początku nie chciałem przerywać wam dialogu, który był. Podniesiemy tutaj te rzeczy. Włączymy latarkę, to przede wszystkim. Ok, i zeskakujemy na dół. Sądzę, że tutaj dobrym pomysłem będzie używanie shotguna. Raczej strzelby. Tak, czemu on tu tak pociesznie został? Chodź tu z nami.
Sephora Actual, we're sending back a live feed. There's no way this is Colonial Marine Tech. It's got Wey-Yu marking, sir.
Holy shit.
What?
Everything is timestamped after we received the distress signal from, what's his name?
Corporal Hicks.
Actual, this is 2-1. What do you make of this? Sir, is there someone else on this ship?
I have Bishop sending a signal to Wey-Yu. We ain't got time to sit around and play Sherlock. Get back to the cargo bay. Both of you. Out.
Oh, God, we are so screwed.
Dobrze, więc wychodzi na to, że...
Sephora Actual. This is Bella from Rhino 23. Do you read?
Loud and clear, 2-3. What's your status?
Woke up gagging on a creature like a spider. It wrapped around my face. It's dead, sir. I got separated from my squad. Any news from the rest of my guys?
Rest of 2-3 is presumed dead. I'm sorry, kid. Remnants of Rhino 2-1 are on their way to the cargo bay. Can you get to the cargo bay, 2-3?
Garnett? Keys? I can't even think right now, Actual. I'm not sure how to get there, sir.
You're the last of Rhino 2-3. Do your best. Get back here alive. Actual out.
Dobrze, więc wiem już teraz, że...
O'Neill, what's wrong?
Sounded like Bella. She... <clears throat> We had a thing, okay?
What kind of thing?
A sex thing. Back it up, Boy Scout. Christ.
Okej, czy możemy wreszcie coś powiedzieć? <clears throat> Więc jak widzicie, tutaj były prowadzone eksperymenty. <clears throat> Jak zachowują się ci obcy. Było to wszystko nagrywane. Tam ktoś jest, kto został z tym obcym przywitany. No i tak to wygląda. To wszystko działo się po tym, jak już dostali sygnał, czyli nie wiadomo, czy oni nie są tutaj królikami doświadczalnymi. Ci nasi Marines. Lepiej uważać, bo tutaj wszystko się może zdarzyć. Open the door, O'Neill, i idziemy dalej. Czemu mi się tutaj nie podoba, jak to wygląda? A i warto prowadzić eksplorację, ponieważ są tutaj <clears throat> różnego rodzaju znajdźki, to znaczy rzeczy do znalezienia. I warto to robić. Będziemy starali się znaleźć tych rzeczy jak najwięcej. Punkt kontrolny.
On your right!
Weźmy sobie amunicję. Co na right? Chodź tu. Okej, szybkie ładowanie, bo on tu zaraz wyskoczy z kolegą. Odejdź od nas, ty nie mi.
We need to reach the top of the gravity well!
Jeszcze ma kolegę.
That'll put us right next to the cargo bays!
Okej, mam już tylko 2 z 3 pasków życia. To jest bardzo niefajne. Gdzieś się schował. No widzisz, po co było nas tutaj zaskoczyć? Ta, wyjdź z drugiej strony na nas. No kurczę, czemu ja znowu wykrakałem tą akcję? Zostaw O'Neilla. Ty. Kurczę, czemu ja strzelam nad nim zamiast w niego? Ach, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
They're in the ceiling.
Co ja tutaj niechcący włączyłem? Jeju, jeszcze nas zabije. Jaki to był fail? Jaki to był fail? Czemu to się w ogóle nam przytrafiło? Chciałbym się tak głowę pociesznie on odwrócił w naszą stronę. Ja wiem, on chciał powiedzieć ha ha ha. Tylko nie dał rady, nie zdążył.
Guns right! We need to reach the top of the gravity well! That'll put us right next to the cargo bays! They're crawling through the vents!
Ten znowu będzie chciał nas zaskoczyć z tej drugiej strony, więc my na niego sobie tutaj zaczekamy. Tylko pierw jego kolega musi zostać pouczony, że to bardzo nieładnie. No i chodź tu do nas. Ha, ha, ha. I kto teraz robi ha, ha, ha? No kto? Ten myślał, że jak zrobi skok stulecia, to przyszpanuje. Okej, schowajmy się tutaj. Okej, mamy naboje. To jest plus. Zobaczmy, czy tutaj nie ma czegoś do odkrycia. Nie.
Lurker ahead!
Uciekł nam ten obcy. Tutaj użyjemy karabinku pulsacyjnego. Jest tam. Jeju. Czemu to wszystko nie wychodzi tak, jak miało wyjść? Dobrze, otwórzmy sobie tutaj jakieś nagranie.
Dr. Conrad, I'd like to formally request a transfer off Project Alithia. Though I appreciate the opportunity to be involved in such cutting-edge research, I fear that I will not be personally capable of performing my duties to their fullest. Thank you. This is from Dr. Stanton, by the way.
No okej. Więc to było nagranie. Okej, ten obcy nas tutaj pewnie będzie męczył. Więc przydałoby się go tutaj... Tu jesteś, nauczyć kultury. Więc... Uczymy cię kultury. Bardzo... Zaraz on tam... Nie, jeszcze nie padł. Jaki on jest niegrzeczny. Ten jak tu wyskoczył. Teraz jaki cwaniak. Teraz to on tutaj biegnie pierwszy, da. Okej, musimy iść w prawo. Czy tutaj coś jest? Nie. Weźmy nasz wykrywacz. Okej, tutaj nic ciekawego nie ma.
Więcej amunicji, to lubimy. Ty ziomek, czekaj tam na nas, bo my tutaj zaglądamy. Co jest tutaj? Nic. Dobrze. Tutaj też nic.
Look up! Look up! One less Xeno!
Czemu jestem pewien, że zaraz z drugiej strony też wyskoczy?
I see a mine! Under us!
O, ile ty bierzesz na klatę, nogi, czy tam na co wziąłeś? Dobra, biegnij O'Neill, bo wiesz, oni tu z drugiej strony na pewno zaraz wyskoczą. Ten jaki Bruce Lee, kurczę, czemu on wyważył te drzwi tak pociesznie? Okej, ładujemy broń szybko. Naprawdę się nie obrazimy za checkpointa. Dobra, chyba możemy już iść. Ty te drzwi byś zaspawał czy coś? Ty, O'Neill, czekaj na nas, bo wiesz, ty tak pobiegłeś. Okej, tutaj coś jest.
That's our exit! Cover me while I get her open!
Okej, znaleźliśmy strzelbę Hicksa. Właśnie o takich rzeczach mówiłem, że tutaj są one do znalezienia. Ten tutaj coś otwiera, pobiegł na pełnej. Zostaw nas, zostawcie nas wszyscy, kurczę, jaki miliard. Ostrzegam, mamy dużo broni, nie zawahamy się ich użyć. No, mówiłem, że się nie zawahamy jej użyć. Ten tak dziwnie, pociesznie padł. Czy tych drzwi nie da się zamknąć? Oczywiście nie. Czemu ja tutaj coś słyszę? Dobra, O'Neill, otwierasz coś, czy się patrzysz, bo wiesz. A, dobra, to ja, okej, to my idziemy tutaj.
Ah!
Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay.
We make it to the control room, we can pop the doors and blow this shit out into the black!
You gotta run this stuff by me before you speaking crazy!
O, ten tak jak trzeba wszedł, żeby obskoczyć bęcki. To nam się podobało. Tutaj coś jest? Nie.
Eyes up!
Ty taki nie byłeś za bardzo na gepardzie tutaj. Muszę.
Look up! Look up! Eyes up!
Hold them off while I get this open!
Tak patrzymy, czy tutaj czegoś nie przegapiliśmy. Ty, przestań bansować. No. Otwieraj, otwieraj O'Neill, bo wiesz, tutaj jest hard.
Got this! Cover my back! That's our exit! Cover me while I get...
No O'Neill, słuchaj. Ty tych drzwi pół dnia nie otwieraj. Bo to wiesz, jak to się kończy. Jak, czy mi się wydaje, że on ma takiego banana na twarzy? Ten obcy? Taki, no trochę za bardzo był zadowolony z tego, co nam zrobił.
Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay.
We make it to the control room, we can pop the doors and blow this shit out into the black!
You gotta run this stuff by me before you speaking crazy!
They're in the ceiling.
Biegniemy za tą O'Neill.
Look up! Look up!
Nie, musimy ich po kolei rozwalać, bo jak potem się znowu w grupie na nas rzucą, będzie pozamiatane.
They're in the ceiling.
No, przecież dostałeś strzała.
I got this! Cover my back! That's our exit! Cover me while I get her open!
Wiesz, O'Neill, ja bym się nie obraził, jakbyś otworzył.
Winner!
Tutaj coś było. Tak, jeszcze jesteśmy hard i weźmiemy amunicję. O'Neill, ale ty to zamykasz, czy się patrzysz? Dobrze, ja to zamykam. Aha. Czemu nam to się nie podoba? Ty, O'Neill, gdzieś ty uciekł? Jaki O'Neill zostawił nas tutaj z tym wszystkim.
Fajnie, że tych broni można używać w kampanii. Tych, które znajdujemy. Co tu jest? Nic. Zaraz, gdzie jest ten cały O'Neill? Gdzie on nam się... A, użyj, dobrze. Zaraz.
This is Raider 6-5. I have Sephora Actual in tow. Coming in for a landing, Winter. Copy.
Understood, Raider. The cargo doors are triggered to close automatically. So hurry up!
Well, shit in my breakfast. Everybody hang on to something!
Aha, tato ma parkowanie.
Be advised, Actual, the Winter made me scratch my favorite ship, sir.
It's your only ship, Reed.
We secured the boat. In minutes, this ship will be flooded with Marines. So let's go find Bella.
Okej, więc ukończyliśmy pierwszą misję. To było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.